Boźno, Anon level 5. Miej downa, kochaj mydło. Bardzo kochaj mydło. Święta przychodzą. Prosisz mamę o mydło. Czekasz mocno na mydło. Nie dostajesz mydła. Płaczesz. Jakieś gówniane PS4.exe. Proś tak przez następne 7 lat. W końcu dostaj mydło. Bądź szczęśliwym. Miej w szkole kilku znajomych. Gruby. Level 12. Waga 120 kg. 1,2 metra wzrostu. Snajper. Gdy graliście w piłkę nożną na boisku, zawsze trafiał bramkę. Level 12. I Patus. Level 21. 9 razy kiblował <laughs> XD. Sylwester, impreza u grubego. Z grubym wpadnijcie na genialny pomysł. Zmielcie kilka gram mydła i sprzedajcie Patusowi jako koks. Sprzedajecie, dał wam za mydło 120 zł, lecz nagle gruby sobie coś uświadomił. Patus nie lubił być skamowanym. Raz za sprzedanie lizaka jako marihuanę pobił waszego kolegę na śmierć, ale to inna historia. Ej Anon, a co jeżeli Patus się pokapuje? O cholera! O tym nie pomyśleliście. Musicie jakoś uciec. Mamy nie ma w domu, bo Sylwester, autokary też o 23 nie kursują. Lecz gruby mieszka koło lotniska. Uświadomcie sobie, że to jedyna droga ucieczki. Bierzecie wszystko, co potrzebne do lotu. Dwie butelki hopkoli, pistolet na gumki, recepturki i 120 ziko zarobione od Patusa. Lecz brakuje wam jednego. Snajpera. Brat leży z gorączką 40 czy coś takiego. Dzwoń do snajpera. Ej snajper, jest sprawa. Który dzień czy... Nie ma... Nie majacz! Zbieraj się! Zabierz 20 ziko i wbijaj do drugiego. Ok. Tłumaczycie snajperowi, co odwaliliście się i udajecie się na lotnisko. Na lotnisku mało ludzi, bo Sylwester. Podchodzicie do kasy, wyciągacie swój budżet i mówicie kasjerce w pizdu daleko. Okazało się, że w waszym budżecie jest jedynie jeden lot do GwineaBissau, linii Wypizdowie Air. Cóż, nie ma wyboru, wsiadacie na pokład. Stewardesa tłumaczyła, jak zapinać pasy po bengalsku. W sumie nie wiesz po co, w samolocie i tak nie było pasów XD. Oprócz was w samolocie leciał jeden terrorysta. Z nudów zagadaj do niego. Terrorysta powiedział ci, że nazywa się Abdullah, że wozi kałachy z Ukrainy za dwie kromki chleba rocznie, że jakiś zamach stanu się szykuje w Gwinei i że w sumie to robi dla chleba, że w sumie weźmie jeszcze, wiezie ze sobą jeszcze 200 takich, jak on w luku bagażowym, że każdy z nich ma po 10 kałachów pod hijabem. Tak byli chłopami w hijabach.
Podchodzisz do grubego i snajpera. Opowiadasz im o zaistniałej sytuacji. Snajper wpadł na genialny pomysł. Wykupmy ich za 20 ziko. A po co? Odpowiedziałeś. Dla beki, ok. Podchodzisz do Abdullaha, przedstawiasz mu ofertę. On się zgadza. Mówisz mu, że twój kompan wyjaśni plan. Abdullah zaczyna mówić. Malować wielką swastykę na oknie, ale ty masz to w dupie. Po wytłumaczeniu planu przez snajpera, wylądowaniu, przystępuje się do planu. Strzelanie kałachami przed parlamentem 10 na 10 Pudge XD. Strzelacie. Premier się zesrał. Prezydent popełnił samobójstwo. Macie całą Gwineę Bissau dla siebie. O kurwa, nie wiecie, co robić. Abdullah powiedział, żebyście utworzyli rząd. Podział był prosty. Ty zostajesz dyktatorem, Gruby zostaje ministrem do spraw ciężkich, a snajper dostał Ministerstwo Obrony. A Abdullah kulką w łeb. Uprzednio przekupiliście jego armię za 2 banany i 12,50 ziko. Ale teraz przejdźmy do rzeczy ważnych. Gruby, nie dość, że jest gruby, to też jest kanibalem. Snajper lubi strzelać do ludzi i Koreę. Zgadnijcie, którą XD. A ty, mydło, wpadnijcie na genialny pomysł. Przemalujcie się na żółto. Zróbcie żółtą kastę rządzącą. Białych przeróbcie na mydło, a czarnych na pumeks. Sprzedawajcie owe produkty do Ekwadoru. Już w 3 dni zwróciło się wam za samolot. W 2 tygodnie wybicie 90% populacji Gwinei Bissau. ONZ się to nie podoba. Wzywa was do zaprzestania masowych mordów czy coś takiego. Wypowiadacie wojnę ONZ. Zapomnijcie, że praktycznie cały świat jest w ONZ. Dostańcie atomówkę od ruskich, Amerykańców i Chińczyków w jednym momencie. Zostańcie obaleni w 3 dni. Brak profitu. Patol wciąż was nie znalazł. Jednak trochę profit.